Są takie prace na budowie, których no niestety nie wykonasz sama. Nie wykonasz sam, nawet jeśli jesteś facetem. W pojedynkę jest je wykonać bardzo trudno, musisz wziąć urlop i tak dalej, znać się na tym i w ogóle. Ale są takie zadania, które naprawdę warto poświęcić trochę czasu, trochę uwagi. Nie są to skomplikowane zadania, nie są to skomplikowane prace i możesz je wykonać samodzielnie, oszczędzając przy tym mnóstwo pieniędzy. Do takich zadań ja zaliczam na przykład malowanie. I najpierw, co malowałam u siebie na budowie, to była podbitka. Dla niewtajemniczonych, co to jest podbitka? To są takie deski, zazwyczaj są sprzedawane w bardzo długich egzemplarzach 4-metrowych czy 5-metrowych, w stanie surowym, wyszlifowane z różnym wykończeniem. I to są te deseczki, które pod dachem się daje, widzisz? Tutaj. Można też zrobić nadbitkę, czyli na krokwiach. U mnie te krokwie są tak powycinane tutaj, one też powinny być pomalowane oczywiście. I zabudowuje się to, robi się taką skrzynkę i wtedy nie widać więźby dachowej. Ale ja, o widzicie, tutaj są surowe, niepomalowane u mnie pod wiatą, a z drugiej strony były pomalowane. Tak to wygląda. To są takie deski z piórowpustem, które no należy zaimpregnować, ponieważ no będą narażone na warunki atmosferyczne. I to było właśnie pierwsze to, co malowałam u siebie na budowie. Było tego bardzo dużo, wiele paczek, no bo dom jest duży, dach jest też dość duży, no i jeszcze ta wiata tutaj, która też zdecydowałam, że będzie pokryta podbitką. Więc jest to proste zadanie. Owszem, po takiej ilości zrobionej, no bolą Cię ręce, bolą Cię palce, bo nie jesteś przyzwyczajony, jeśli siedzisz 8 godzin przed kompem, do tego, żeby trzymać pędzel, tak? To jest zupełnie inne mięśnie pracują przy tym i będziesz cierpieć, ale no myślę, że zaoszczędzone kilkaset złotych albo nawet może teraz to nawet więcej, bo ja nie wiem, jak to liczą, czy to jakoś całościowo, już teraz nie pamiętam, jak to było liczone u mnie, ale da się naprawdę to zrobić samemu i wtedy też masz pewność, że jeżeli zainwestowałeś w porządną farbę, tak jak ja, kupiłam no w zasadzie Mercedesa wśród tych lazur na zewnątrz firmy Remers, to masz pewność, że jest to zrobione jak należy, że faktycznie są położone dwie warstwy, że faktycznie wymieszałeś tak, jak producent zaleca i położyłeś to zgodnie z instrukcją, więc w przyszłości, gdyby się cokolwiek z tą podbitką działo, z tym malowaniem, no to wtedy wiesz, że Twoje gwarancje będą zaspokojone. Także zastanów się, na czym możesz przyciąć koszta, bo w trakcie budowy, zwłaszcza na początku, łatwo jest za wszystko płacić, Zwłaszcza gdy bierzesz kilka ekip, tak jak ja, do każdego etapu była inna ekipa. Tak naprawdę z czasem później widzisz, że tu mogłam to zrobić sama, tam mogłem to samemu pomyśleć, zamiast to zlecać. Także zastanów się, to, co możesz zrobić sam, warto jest to zrobić samemu. Oczywiście, jeśli masz zasoby finansowe, a nie masz czasu, no to nic nie stoi na przeszkodzie na tym, że do tego, żeby kogoś wynająć. Bardzo proszę. Ale jeżeli lubisz też robić coś samemu, lubisz później patrzeć sobie na swoją podbitkę i mówić, o, pamiętam każdą z tych <laughs> deseczek, każdą jedną znam na pamięć, to na pewno warto, daje to niesamowitą satysfakcję i przy okazji oszczędza Ci kasę. Obserwuj po więcej. Zapraszam także na kamaignac.pl oraz na moje social media Kama Ignac tak zwanym przypadkiem, gdzie znajdziesz różnych porad związanych z kamertonoterapią. Znajdziesz także dużo ciekawych historii z mojej budowy. Jestem singielką na budowie, wybudowałam się sama w rok na wsi, na działce rolnej. Także myślę, że wiem, o czym mówię i zapraszam do obserwowania po więcej takich porad.